Dziś opowiemy o wyjątkowej aktywności, która łączy pokolenia i zachęca do kreatywności, zbieraniu i malowaniu kamieni. Ta zabawa to nie tylko doskonała okazja do wyjścia z domu i spędzenia czasu na świeżym powietrzu, ale przede wszystkim inicjatywa, gdzie to dzieci z entuzjazmem wiodą dorosłych, zamieniając ekran telefonu czy komputera na poszukiwanie i ukrywanie kamieni. Jest to również znakomita szansa na odkrywanie nowych miejsc, parków i nieznanych zakątków, zarówno w Starych Babicach, Izabelinie, Kampinosie, jak i całej Warszawie, rozwijając przy tym zdolności artystyczne i zdobywając wiedzę o otaczającym nas świecie. Już od kilku miesięcy mieszkańcy Starych Babic delektują się poszukiwaniami kamyków z kodem 05082, które teraz można odnaleźć w całej Polsce. Szczególnie popularne miejsca, gdzie można znaleźć kolorowe kamienie, to Park za SORNO oraz polana rekreacyjna w Lipkowie. To tu społeczność najczęściej zostawia swoje prace, które później wędrują po kątach naszego kraju. Jak działa ta zabawa? Jeśli znaleźliście pomalowany kamyk, zróbcie jego zdjęcie z jednej i drugiej strony. Dołączcie do grupy na Facebooku Kamienie Warszawa, link w opisie. Następnie umieśćcie zdjęcia i w opisie dodajcie miejsce znalezienia oraz kod pocztowy z kamyka. Możecie też dołączyć i wrzucić te zdjęcia na grupę Stare Babice Hej, co słychać, aby pomóc wypromować zabawę u nas. W praktyce działa to tak. 3 godziny temu położyliśmy nasze kamienie, zrobione przez nas, w Starych Babicach. 2 godziny temu pan Seweryn je znalazł i umieścił zdjęcia na grupie Kamienie Warszawa i mówię wam, satysfakcja i radość większa niż gdy się znajdzie samemu czyjeś kamienie. Prawdopodobnie pan Seweryn za jakiś czas te same kamienie położy gdzie indziej. Może w Starych Babicach, może w Warszawie, a może w Krakowie, a może nad morzem lub oceanem. A ja będę sprawdzać, dokąd zawędrowały. Super! Jak tworzyć własne kamienie? Jak malować? Przed malowaniem kamień warto umyć i osuszyć. Żeby ozdobić kamień, możesz użyć farb akrylowych, mazaków, tuszu, wszystkiego, czym masz ochotę malować. Nie zapomnij utrwalić obrazka wodoodpornym lakierem. Na odwrocie kamienia napisz #KamienieWarszawa i swój kod pocztowy. Gdzie szukać, gdzie chować? Kamienie możesz chować w ogólnodostępnych miejscach takich jak parki, place zabaw lub charakterystyczne punkty w mieście. Mogą być położone na widoku lub być troszkę bardziej ukryte. Znalezione kamienie ukryj ponownie dla innych poszukiwaczy. Jeśli jakiś wyjątkowo cię zauroczy, możesz go zatrzymać. Świetnym pomysłem jest położenie swojego kamyka w miejscu znalezionego. Nie zapomnij zrobić zdjęcia znalezionym kamieniom i opublikować go na grupie #KamienieWarszawa, najlepiej wraz z miejscem znalezienia. Autorowi na pewno będzie bardzo miło go tu zobaczyć. Jeśli dodajesz post informujący, że ukrywasz kamyki, oznacz go z nazwą dzielnicy, w której będzie można go znaleźć, np. #Ursynów, #StareBabice, a także jeśli chcesz przybliżonym miejscem ukrycia.
Gdzie kupić kamyki do malowania, a gdzie akcesoria? Zajrzyj na stronę starebabice.pl i znajdź artykuł o kamieniach. Lub kliknij w link w opisie na YouTube. Bardzo polecamy tę zabawę. Zacznijcie najlepiej już dzisiaj. Do zobaczenia na grupie, a może i w parkach, szlakach turystycznych czy placach zabaw.